Kolejna tura społecznych konsultacji nad planami rozbudowy infrastruktury dla kolei dużych prędkości potwierdziła jedno, że mieszkańcy chcą, aby inwestor prędko swe zamiary porzucił. Głośno wybrzmiało to w trakcie spotkań na terenie Legionowa oraz powiatu. Tak samo myślą też samorządowi sąsiedzi. Chcąc to decydentom z P K P P L K uświadomić, do pracującej na ich zlecenie firmy Databout zawieźli przed tygodniem tysiące podpisów i ankiet jasno obrazujących powszechny sprzeciw.
Ta solidarność myślę, że jest bardzo budująca i na, dla naszych przyjaciół z P K P na pewno nie jest po myśli, ale myślę, że akurat w tej sytuacji najważniejsza jest dla mnie solidarność samorządowców.
Zależało mi na tym, żeby być tutaj dzisiaj osobiście, złożyć protest mieszkańców, którzy obawiają się o swoją własność. Protest mieszkańców Legionowa, którzy obawiają się, że ta rozbudowa kolei może spowodować wyburzenia, wywłaszczenia, może spowodować likwidację niektórych ulic, na przykład ulicy Szwajcarskiej w części, czy ulicy Plantowej, zagrozić tym inwestycjom, które zostały zrealizowane w ostatnich latach, jak chociażby tunel na przystanku, czy kładka na, na ulicy Parkowej.
Co ludzie sądzą o planach polskich linii kolejowych, zarówno ich przedstawiciele, jak i projektanci z wynajętej przez spółkę firmy Databout wyraźnie usłyszeli. Czasem nawet jak w gminie Wieliszew, nie tylko od samych mieszkańców.
Postawiliśmy ich twarzą w twarz z ekspertami, którzy, nie chcę powiedzieć zmasakrowali, ale zdecydowanie postawili pod znakiem zapytania realizację tejże kolei nie tylko przez gminę Wieliszew, ale przez gminy, które, które również z nami stoją wspólnie, protestują przeciwko korytarzom. Więc ta liczba imponująca, bo myślę, że około osiemset osób, która była obecna, i to, to nie byli również, to byli również mieszkańcy z pozostałych gmin, bo też im bardzo dziękuję, że to była tak jakby kulminacja naszego wspólnego zaangażowania w walce przeciwko korytarzom kolei dużych prędkości. To na pewno te konsultacje, chociaż trwały pięć godzin, były bardzo efektywne i postawiły pod dużym znakiem zapytania realizację tych inwestycji przez gminy naszego, naszego powiatu i powiatu nowodworskiego.
Każda gmina ma oczywiście swoje interesy i dba o nie, natomiast jakby wszyscy oczekujemy tego samego, tak? Czyli oczekujemy, że konstruktywnej rozmowy z kolejami na temat tego, jak ma wyglądać ten szkielet kolejowy przebiegający przez te dwa powiaty, czyli Legionowski i Nowodworski, tak żeby nie tylko obsłużyć ten pędzące Pendolino do Gdańska, które się nie zatrzyma na żadnej stacji na terenie tych dwóch powiatów, czy tam może na Nasielsku, ale niekoniecznie. Natomiast Żeby była to kolej, która będzie przyjazna mieszkańcom i służyła do obsługi aglomeracji.
Tu samorządowcy są właściwie zgodni. Rozwój kolei owszem, ale nie kosztem okolicznych mieszkańców i nie bez ich zgody. Druga strona wydaje się jednak uważać inaczej.
Komunikacja jest jednostronna, to znaczy my czy mieszkańcy mówimy o naszych obawach, natomiast słyszymy, że tylko i wyłącznie taką informację zwrotną, że zbieramy te opinie, będziemy się zastanawiać, analizować, natomiast nie ma tutaj żadnych konkretów. To jest oczywiście etap bardzo wstępny, to jest etap planowania korytarzy. Dopiero później będą konkretne projekty przygotowywane, ale już na tym etapie jakby widać, że nie ma z drugiej strony chęci rozmowy, tylko jest przedstawianie swojego stanowiska i zbieranie opinii, które może uwzględnimy, a, ale raczej nie.
Jak wcześniej donosiliśmy, na planistycznym placu boju pozostały dwa warianty rozbudowy torów, numer cztery i sześć. Ten drugi z perspektywy legionowian jest nie do przyjęcia.
Jeżeli byłby realizowany wariant szósty, no to e, dewastacja e, Legionowa, tutaj wszystkich ulic, e, zabudowań w, w pobliżu torów kolejowych, no, byłaby znaczna.
Kolejowe szprychy w wariancie czwartym, przynajmniej na papierze, wyglądają nieco lepiej. Przewodniczący Rady Miasta uważa go jednak za mało realny ze względów finansowych, ale dla centralnej, forsowanej przez rząd inwestycji nie musi to być wcale wielką przeszkodą.
Z punktu widzenia P K P jest najłatwiejszy do realizacji, ponieważ nie ma kolizji z obecnie istniejącą linią kolejową do Gdańska. Czyli krótko mówiąc, budujemy sobie tą opaskę aż do tam powiedzmy przed Legionowem do, do miejscowości Kątne i wtedy, kiedy to wybudujemy, wajchę przekładamy i pociągi ruszają, czyli nie ingerujemy w to, co się dzieje na trasie tej gdańskiej.
Tak czy inaczej, skala ingerencji wykonawcy robót w lokalną infrastrukturę byłaby ogromna i także z tego powodu w opinii szefa Legionowskiej Rady przedstawione do oceny mieszkańców plany wyglądają oględnie rzecz ujmując mało profesjonalnie.
Krótko mówiąc, to tak, tak wygląda, że ktoś sobie te kreski mm, narysował, a nie wiem, czy był w terenie. Moja teoria jest taka. Najwyższa Izba Kontroli zapowiedziała kontrolę C P K. Chłopcy usiedli, wzięli flamaster i narysowali sobie parę kresek, żeby wykazać się, za co biorą pieniądze.
A skoro już o nich mowa, pomysł P K P P L K kosztowałby zapewne dziesiątki miliardów złotych, zaś jego realizacja byłaby rozłożona na długie lata. Korzyści natomiast nie są takie pewne. Istnieje więc spora szansa, że w kolejowej spółce pójdą w końcu po rozum do głowy i postanowią odesłać całą inwestycję na bocznicę.